Cześć, z tej strony Grafika dla Zielonych i w tym oraz kolejnym, a być może kilku kolejnych nagraniach wymodelujemy i wyrenderujemy wizualizację, którą właśnie widzisz na ekranie. To jest efekt ostatniego nagrania i chciałbym od razu uprzedzić, że postaramy się na maksa zbliżyć do tego efektu, ale może nam nie wyjść w 100%, ponieważ tam są pewne rośliny, które mają nam to tło wypełnić i po prostu mój laptop w pewnym momencie z powodu tych wszystkich liści, które tam są, przestanie uciągać tę scenę i nagrywanie będzie praktycznie niemożliwe. Więc prawdopodobnie przestanę wtedy nagrywać, albo nawet przeniosę się na inny komputer i tam dokończę pracę i już pokażę gotowy efekt, ale to będzie naprawdę tylko zduplikowanie już tego, co mamy na scenie i poprzestawianie kilka razy, więc jesteście w stanie powtórzyć dokładnie te same efekty, pod warunkiem oczywiście, że wasze komputery to udźwigną, choć wielu z was może mieć mocniejszy sprzęt od mojego laptopa. Uprzedzę was też, że nie będziemy modelowali z planu budynku, tak jak niektórzy to robią. Będziemy mieli podejście takie, aby zrobić, nie narobić się i mieć ładny efekt, więc będzie gotowe tylko to, co będzie się znajdowało w naszej kamerze i postaramy się zrobić jakiś tam design po swojemu. Ponadto, dobra, to zaczynamy. Zrobimy sobie blockout, dlatego mamy tutaj cube'a, zwykłą kostkę. Blockout to jest taki układ, w zasadzie no to takie płynne pojęcie. Blockout to jest coś, co nie jest gotowe, jest jedynie prototypem i na podstawie tego stworzymy coś gotowego. Dlatego to może być układ kostek, a może być po prostu pomodelowana kostka, dzięki której wiemy mniej więcej, jak będzie nasz efekt końcowy wyglądał, ale nie będziemy mieli tego efektu końcowego. Dzięki temu możemy w pewnym momencie po prostu zupełnie zmienić design, bo uznamy, że poprzedni jest do kitu, albo uznamy, że mamy w głowie coś lepszego. Ok, ja sobie tak w międzyczasie podzieliłem ekran, a to dlatego, że tutaj z prawej chciałbym po prostu kadrować. Ja bym chciał, żeby mój budynek nie był na wprost, tylko był troszkę tak po lewej stronie i będziemy patrzyli na niego odrobinę z dołu, żeby takiej dynamiki nabrać. Ja wiem, że tak sobie mówię, jakie mam plany i brzmię jak taka magiczna osoba, która od razu wie, co robi. Ale ja wam powiem, że po prostu wcześniej to wymodelowałem. I zanim podszedłem do takiego modelowania, to sobie wyszukałem w internecie inne wizualizacje ludzi, obejrzałem sobie 20, 30, nawet więcej zdjęć i tak patrzyłem, co mi się w nich podoba, więc nie myślcie sobie, że ja tak z palca potrafię wszystko tutaj zrobić. Nie, potrzebny jest pewien pomysł i kiedy będziecie robili własną wizualizację, to też polecam wam poszukać jakiejś inspiracji. A kiedy oglądacie tutorial, to bardzo wielu z Was będzie po prostu podążało za tym, co ja klikam i już nie będzie to takie ważne. Dobra. Zanim w ogóle jeszcze zaczniemy, to przejdźmy do zakładki Edit, Preferences, jakoś tak. I wyszukajcie sobie Rigify. To taka wtyczka. Niech po prostu będzie włączona, ponieważ ona doda nam model człowieka, w zasadzie układ kostny. Klikamy Shift A, Armature i Human Metallic. Po co? A po to, że to jest nasza referencja, to jest nasza skala. Teraz widzę, że jak mam tę kostkę, to mogłyby tu być drzwi, bo ten człowieczek by się zmieścił. A jeśli ten widok człowieka jest dla Was jakoś bardzo nieprzyjemny, bo na przykład dla mnie jest, to możecie sobie kliknąć tutaj w tę ikonę ludzika, wejść w Viewport Display i zmienić sposób wyświetlania go w viewporcie. I to będzie dla mnie bodajże envelope. O tak. A, i co ważne, on się nie będzie renderował, więc niezależnie jak go sobie ustawicie, to on i tak będzie w porządku. Ja teraz sobie zapiszę szybko scenę, ponieważ Blender mi ostatnio skraszował i mam nadzieję, że ten save się nie przyda w trakcie nagrywania, ale możliwe, że będą jakieś cięcia, jeśli znów skraszuję. Zacznę sobie edytować tego cube'a. Ok, klikamy teraz tabulator, żeby przejść w Edit Mode, klikamy trójkę lub tutaj, żeby zaznaczać face'y i podświetlamy sobie tym klawiszem gizmo. Chcemy, żeby nam szedł tak w stronę kamery ten budynek i zobacz, pewnie tutaj z lewej też coś będzie widać, więc wydłużmy sobie do pewnego stopnia w tamtą stronę i zróbmy taki trochę wyższy z tego budynek. Ok, ja go jeszcze sobie odrobinę wyekstruduję, ponieważ ja chciałbym takiego zakrętasa. Ups, <laughs> no to wyszedł zakrętas. Ale raczej w tę stronę bym go chciał. I jeszcze zrobimy sobie kawałek piętra do góry. Tu będzie takie połączenie i dalej piętro. I już teraz wypadałoby chyba pewną skalę zacząć łapać, to znaczy względem kamery. Bardzo wysokie to bym chciał, ale może za moment. Jeszcze teraz kliknę E i Alt S, żeby to trochę przeskalować. Oj, strasznie wychodzi.
Teraz przeskalujemy. Ok. I sobie jakoś ustawię ten mój widok. Kliknę Shift A. Ups, musimy być w Object Mode. Shift A. I dodamy kamerę. Coś mi swoją drogą zjadło napisy. Ok. Dodaliśmy kamerę i ta kamera jest obrócona w kierunku, z którego patrzyliśmy. Tutaj to widać, ale nie do końca możemy w tym kierunku ją przesunąć. Mamy strzałki w kierunkach osi świata. Więc żeby to zrobić, musimy wybrać sobie tutaj przekształcenie względem normalnej. I teraz możemy. A po drugie, to chciałbym widzieć z mojej kamery, więc wystarczy, że kliknę 0 na klawiaturze numerycznej. Jeśli ktoś z Was tej klawiatury nie ma, to musi wybrać sobie tutaj View, Cameras, Active Camera. I jeśli macie kilka kamer, to ta Active Camera, czyli aktywna kamera, może być inna. Więc zaznaczcie sobie jakąś i kliknijcie po prostu Set Active Object as Camera. Ok, no to siup do tyłu. Jeszcze trochę przydałoby się podnieść tę kamerę. Dobra. O, i niech nam się więcej zmieści. I ja bym chciał, żeby to było bardziej strzeliste, bardziej do góry. No i teraz pewnie chciałbym skorygować to, co widzę. O, w ten sposób. Ale niekoniecznie chciałbym wjeżdżać w podłogę. Albo w ogóle przesuwać moją kamerę. Więc możemy przesunąć jej pole widzenia, po prostu tutaj w obrazie. Jeśli macie kamerę zaznaczoną, o tu, to mamy Shift X oraz Y, czyli X przesuwamy oraz w osi Y. W ten sposób. Ja to tylko trochę przesunę i jednak dalej, a może nie, obniżę kamerę. To jest już kwestia gustu, moim zdaniem. Ja i tak ją jeszcze trochę poprzesuwam, poobracam sobie tylko w osi globalnej. Akurat teraz. Ok, mamy to. Może jeszcze troszkę obrócimy. Obrócimy, żeby niby pokazać więcej lewej strony, a kadrem faktycznie uciekniemy w prawo.
I teraz można nabrać wrażenia, że jednak mamy za blisko ten budynek albo ogniskową złą. Poustawiam sobie tę kamerę i do Was wrócę, bo mi to chwilkę zajmie i Wy też sądzę, że <laughs> powinniście zrobić przerwę i znaleźć po prostu ulubiony kąt. Okej, już jestem, tak długo to nie trwało, ale szkoda mi było troszkę marnować Waszego czasu, a to jest tylko kwestia subiektywna. Jeszcze sobie troszkę pogrzebię w tym naszym domku. Chciałbym, żeby on był dłuższy z tej strony i zaczniemy do niego trochę więcej detalu dodawać. Nie jakieś wielkie konkrety, ale coś tam by nam się przydało. Tak, żeby go urozmaicić. Na przykład okna. Wydaje mi się, że to jest popularna rzecz w budownictwie. Okna. Takie wielkie okno czasami widać w designerskich domach. I ja bym właśnie takie chciał. I one mają takie grube ściany zawsze i tak chodzą daleko i pokazują, nie wiem, wielką łazienkę gdzieś tam w domu, w górach i tam jest sauna. Tutaj chciałbym mieć trzy takie pionowe okna wcięte. Jeśli chcę mieć trzy pionowe okna, to każde z nich ma dwie krawędzie. 3 razy 2 to 6. No to jedziemy. Ctrl R i kółkiem myszy ustawiamy na 6 wcięć. I troszkę zjadę to w stronę tego tu budynku. Nie będzie symetrycznie, bo wydaje mi się, że tu pewnie i tak będę miał grubą, grubą taką wręcz kolumnę. Tak się stanie. Zaznaczam je sobie i do środka. Ja później bym chciał zrobić może jakiś taki skos. Już Wam pokazuję, o co mi chodzi. O takie coś. Zobaczymy. To może wyjść fajnie, ale zależnie jaki materiał damy, bo jeśli on będzie ciemny, to i tak nikt tego nie zauważy. O, takie coś. I jeszcze tutaj oczywiście okno, no bo w domu powinno być jasno, prawda? O. I być może powinniśmy tę stronę jeszcze poszerzyć, po to, żeby tam trochę miejsca było. Żeby to okno było bardziej kwadratowe niż prostokątne. Dobra, momencik.
Ok, jak już mamy okno tam, to dodajmy trochę symetrii. Niech jeszcze na dole się takie pojawi. Ok. A tutaj to okno może być takie szerokie. To oczywiście wasza kwestia gustu. Ja to robię po swojemu, architektem nie jestem, ale mam nadzieję, że ładnie wyjdzie. I jeszcze tu by się przydało, bo jest strasznie puste z tej strony, a to jest najbardziej widoczny bok budynku. I ja sobie tak pomyślałem, że chciałbym, żeby tutaj u góry były szyby, tutaj były szklane drzwi na przykład, albo zwykła szyba i dodamy mały cylinderek jako taką klamkę <laughs> metalową, a tutaj kamienna ściana. Robimy tę kamienną ścianę. Ups. Szkłem się póki co nie będziemy przejmować. Teraz od razu możemy sobie porównać z tym naszym człowiekiem. Czy on by się zmieścił w drzwiach? Bokiem na pewno. Ale bardziej mi chodzi o wysokość tego tu. Super. To ten budynek w sumie mógłby być nawet trochę wyższy, tak mi się wydaje. Bardziej strzelisty. A w sumie czemu nie? Przecież możemy zrobić coś takiego. Mamy blockout, nic nas nie ogranicza, prawda? Jeszcze żeby być takim hiperpoprawnym, to zaznaczymy sobie te krawędzie. Ale komu to przeszkadza przecież? To my musimy wiedzieć, <laughs> jak nasz blockout chcemy, żeby wyszedł. No ale jest. To jeszcze ta góra powinna być wyższa. O, zaznacz się prawidłowo. Super. I skoro tak, <laughs> to ja znów muszę poprawić tę kamerę. Tym razem może ją podciągnę do góry? A może nie. Może ją przekręcę, żeby ten dom jeszcze bardziej strzelisty był. I teraz w ten sposób podciągniemy. Dobra. Jeszcze tylko odrobinę i dla mnie będzie w porządku.
Ok, co ja bym tu jeszcze chciał? Przydałoby się urozmaicić. Chciałbym mieć w takim domu basen. Też go sobie w bardzo prosty sposób zwizualizujemy. Patrzymy, jak go będzie widać w kamerze. O, na przykład taki. I zrobimy sobie wcięcie, czyli klikam I, cyk i E i przesuwam. Tu nawet nie będzie widać, jaki on jest głęboki, to tylko tak odrobinkę będzie. Może gdybyśmy chcieli pokazać go bardziej, to byśmy obniżyli kąt kamery, żeby było widać, że tam jest woda. To wszystko do załatwienia. No, teraz już na pewno będzie ładnie widać tę wodę. Ok. I jeszcze jakiś chodnik, bo no, chciałbym mieć trochę trawy na tym domku. Ona będzie tutaj, będzie tutaj, ale bez chodnika ani rusz, bo jak to tak? Więc możemy sobie zwizualizować, że on będzie tutaj szedł tu i zobacz. My mamy tu bardzo niedokładne, o, ale wypadałoby zrobić takiego zakrętasa w tamtą stronę na wszelki wypadek, żeby nam kamera nie pokazała, że to się urywa. I to tak na dobrą sprawę jest gotowy taki podstawowy blockout. Moglibyśmy go sobie jeszcze spróbować podociągać, spróbować zająć się na przykład wnętrzem. To jest kwestia tego, czy Wam na tym w tej chwili zależy, bo mi się wydaje, że zrobimy zaraz z tego konkretny model. Jak zrobimy ten model, to dodamy sobie trawę, stworzymy tę wodę, dodamy jakieś lampki tutaj, może stolik, albo na przykład jakieś leżaki tutaj z przodu. Tylko wszystko tak jakby, tak żeby jak najszybciej nam się modelowało. I jeśli będziecie chcieli, to sobie coś tam wystroicie, a na sam koniec dodamy drzewa. A na sam koniec dlatego, że komputer nam będzie bardzo mulił i plik ten blenderowy może stać się też bardzo ciężki.
No, to blockout jest gotowy, jest dodany do osobnej kolekcji. Możemy zmienić mu nazwę blockout, żeby się nie zgubić.